26 maja około godziny 8:45 na skrzyżowaniu ulicy Warszawskiej i Południowej doszło do zderzenia trzech pojazdów. Kierujący Fiatem Ducato, wyjeżdżając z drogi podporządkowanej, zderzył się z samochodem jadącym od strony Bożęcina. W wyniku tego zdarzenia kierująca Fiatem Uno gwałtownie zmieniła pas ruchu, po czym zderzyła się ze stojącym na pasie przeznaczonym do lewoskrętu samochodem ciężarowym Scania. W wyniku tego wypadku z obrażeniami ciała kierująca Uno została przewieziona do szpitala.
Teraz ja się
Tylko z uprawnieniami, jak pada zezwolenie,
pana zapytam.
Po co ten znak tu stoi? I komendantowi mówiłem, i wszystkim mówiłem, że tu nie mogą te samochody wchodzić, bo ta droga nawet nie wytrzymuje.
Teraz ja się pana zapytam. Dobrze. Już mogę?
No.
Skręciłem tam?
No nie, ale...
No to pan mi chuj pocałuj.
Pan bądź grzeczny, panie.
Co grzeczny? On będzie na mnie kurwił, tak?
Nie, nie, ja nie.
Chłopie, ty kurwa weź się opanuj. Bo ja jak wyskoczę, to naprawdę porządek zrobię. I tyle będzie.
Co zrobić?
I nawet policja wam nie wytrzyma.
Co zrobić?
Bo jak kurwa wina. Poznajcie się na przepisach najpierw. Mądrzejsi kurwa, lepsi od adwokatów.
Zejdź, kochany.
Boję się, że
Zejdź stąd, kochany, bo naprawdę mam dość. Mam już dość tego. Mieszania się.
W ostatnim okresie czasu, z uwagi na to, że krajowa droga nr 2 przebiegająca przez teren powiatu warszawskiego zachodniego znajduje się w remoncie, wzrosło natężenie na drogach alternatywnych, na drodze wojewódzkiej 580 i alternatywnych równoległych do krajowej dwójki drogach powiatowych i gminnych. Ze wzrostem natężenia idzie niestety również zagrożenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym. W związku z tym w ostatnim okresie czasu wzrosła liczba zdarzeń drogowych, w szczególności wypadków i wypadków ze skutkiem śmiertelnym. Wobec powyższego apelujemy do kierowców i miejscowych i korzystających przejezdnie z naszych dróg o zachowanie zasad bezpieczeństwa, przestrzeganie przepisów ruchu drogowego, w tym ograniczeń prędkości, dostosowanie prędkości do warunków ruchu drogowego, dostosowanie do warunków atmosferycznych, dlatego że niestety ludzie, korzystając z drogi, będąc uczestnikami ruchu, muszą pamiętać, że bezpieczeństwo zależy również od ich samych, a niestety czasami na własne życzenie pozbawiają się zdrowia, pozbawiają się życia. Jeszcze raz apelujemy o przestrzeganie podstawowych zasad bezpieczeństwa na drodze. Kierowco, pamiętaj, nie jesteś sam.
28 maja około godziny 18:30 kierujący samochodem osobowym BMW na ulicy Warszawskiej w Zielonkach potrącił przechodzącą przez przejście dla pieszych kobietę. Poszkodowana w wyniku obrażeń została przewieziona do szpitala.
W dniu dzisiejszym na wysokości skrzyżowania Sienkiewicza i Izabelińskiej doszło do niegroźnego zdarzenia, w którym brały udział dwa pojazdy. Działania Ochotniczej Straży Pożarnej w Starych Babicach polegały na wyciągnięciu samochodu z rowu.